Witam Państwa bardzo, bardzo serdecznie. Ja jestem Nikodem, a to jest kolejny odcinek G T A San Andreas. Wykonujemy kolejną misję w tej zacnej gierce. Co ja w ogóle robię tym, z tym samochodem? Wy, wypierdalaj C J z tego auta. Tam bardzo ładne autko tam, tam jechało, ale nie, nie, nie. Idziemy na kolejną misję. Na kolejną misję, by uratować Mad Doga.
Jump!
Jump!
Come on, jump!
Come on, man, jump!
Oh,
You got it!
Hey, what's happening? Who's the idiot?
That's some washed-up rapper.
It's Mad Dog. Used to be a real chart-topping cat, real player.
Mad Dog?
Jump!
Oh, man.
Jump! Come on!
Lost all his money in the casino and went botzo.
Hey, Mad Dog! What you doing up there, fool?
Come on already!
Come on, do it, jump already.
Do I know you?
Don't be a wuss.
I don't think so, so shut the fuck up.
Come on, jump!
This is the end.
Come on!
It's over.
Jump, you bum!
Uh, uh, uh.
Yeah, oh, shit, oh, shit, oh, shit.
No, dog! Get a grip, dude!
Shit,
Get a grip! You still got it? You still gangster?
I don't give a fuck no more. My manager got killed, some asshole stole my rhyme book. Shit is rough. All the kids like this Loco G or whatever the fuck his name is. Some fake-ass gangster rapper bullshit. Liquor's my only friend.
Yeah, yeah, come on, come on.
Uh, oh, shit.
Yeah. Hey, look, I don't got all fucking day.
Come on, dog. You just need a new manager, baby. You looking at him.
I hate y'all.
Just come in off that ledge, man.
Hey, don't talk him out of jumping. We got good money on this.
Yeah, good odds, too.
Damn, this town is cold.
Man, jump!
Hey, you better jump or I'm gonna fucking throw you off now.
Stay the fuck away. Stay the fuck away. I'm the best rapper in the universe. I'll jump. I'll jump. Uh, uh, uh.
Oh, hell no. I gotta catch this fool.
Łapmy tego starego pijaka. Łapmy go. Złapiemy chuja.
Hey, that's my truck.
Przykro mi, ale to, to już jest teraz moja ciężarówka. Proszę pana.
Jump! Look what Don did for my...
Brandy, goddammit, get the brandy.
Dobrze, złap Mad Doga, jak będzie skakał.
Jump, it'll save your career.
Goodbye, cruel world.
No to, no to, no, ale Mad Dog, no, oj, dobra, dobra! Skocz! Jest, dobra, udało nam się! Ostrożnie odwieź Mad Doga do szpitala. Każda stłuczka redukuje jego, dobra.
Time to take your sorry ass to rehab, you drunken idiot.
Am I still the top rapper?
Just, Mama, is that you?
Ty chuju pierdolnięty, jak śmiesz mi się wpierdzielać? I przerwano mi kurde rozmowę z Mad Dogiem, nie, świetnie po prostu. Ja tu chcę być ostrożny, a ci kurde tutaj mi się wpierdzielają. Głupki jedne. Ostrożnie, Nikodem, dojedziesz do tego szpitala, nic się nie stanie. Całe szczęście tu nie ma ograniczonego czasu. Dobra, ciśniemy. Moi drodzy, tylko teraz pytanie, gdzie jest ten szpital? Ale no kuźwa, no przerwano mi rozmowę z Mad Dogiem. Jeszcze wpierdzieliliśmy na, na auto. Na, na motor znaczy. Nie, dobra, tu nie. Jakoś trzeba pojechać. Dobra, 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 dobra. Zaraz będziemy w szpitalu. Raczej powinniśmy być. No tak jak bo, yy, raczej nie mówiłem. Yy, moi drodzy, no zostało nam szesnaście misji do końca. To całkiem dużo.
Loc, Loc, I'm gonna kill you.
Tak, Mad Dog. Zabijesz ma yy, Mad Doga. <laughs> Zabijesz O G Loka. Będzie dobrze.
Get yourself straightened out, then we can get you back in the studio.
Carl.
What?
When I get clean, I'm gonna need a new manager. Thought I might look you up.
Yeah, you do that, homie.
Dobrze. To w takim razie, moi drodzy, ciśniemy zapisać gierkę. Jedziemy wczytać save'a i idziemy na kolejną misję. Tym razem do Tempy, Tempepenego. Tempego, Tempenego. Widzimy się lada moment. Dobra, jesteśmy u Tempepenego. Oficerze Tempepeny, defraudacja.
Hello, Carl. Been a long time, huh?
Yeah, I was starting to miss you guys.
Now, why don't I believe you? Get over here.
Now, things have developed since the last time we met. Despite our best efforts, the gig's nearly up.
I'm sure you'll find some way to keep your badge. Your kind always do.
You still don't get it, do you, Carl? This ain't about keeping some fucking badge.
Hey, listen to the man.
We all the same, Carl. You, me. We all trying to pull ourselves out of the hole. Somebody steps on me, I gotta step on you.
Where's Hernandez with that fucking meat? He's been gone too long, Tenpenny.
Getting a little edgy, fellas?
Oh! How you like that, you piece of shit? That give you any idea how edgy I am?
Whoa! What the fuck?
Get up, bitch! You paying attention? Now there's a ruined town out west of here, Aldea Malvada. And there's some piece of shit D E A officer meeting with an F B I agent with a dossier. Now you get the dossier and you make both of them disappear.
Dobrze, moi drodzy. Zabij cel i weź akta z dowodami. Dobra, weźmijmy to autko. Gdy dojedziemy na miejsce, widzimy się, bo nie mam praktycznie nic do gadania podczas tej drogi.
You laughing, bitch?
Ale mam nadzieję, że w drodze powrotnej coś wymyślę. I będziemy do Las Venturas wracali już, no, z pogadanką malutką, więc no, halo. Więc widzimy się niebawem. Uwaga, moi drodzy, teraz bardzo ważna misja. Cholera, nie mam pistoletu z tłumikiem, to bardzo źle, że nie mam pistoletu z tłumikiem, bo kurde, nie, za, nie zaciumamy celu. Dobrze, ale może uda mi się na górę wdrapać.
You gonna stay cool now?
O nie. Nie mam życia, bo mnie policja kurde zabiła.
Yeah, got a gun in your...
Cel został zabity, halo. O nie, o nie! <laughs> Ej, ale udało się! <laughs> Jakim cudem to się udało, ej! Nie mamy misji już! <laughs> Nie no, jestem najlepszy, nie! Nie wierzę w to! <laughs>
Nothing but a
Jestem najlepszy! Nie wiem, jak mi się to udało. <laughs> Nie, to jest cud jakiś. Zabiliśmy gościa i zadowolony, kurde. Ale jak to się stało, kurde, ja nie wiem. Ja w to nie wierzę, ludziska. O, a inne ammunition tu jest. Uuu.
Everything you need to get even.
Nie, no nie wierzę w to. Dobra, snajperka.
Wise choice.
Ale nie, no dildosa straciliśmy, nie, fuck.
Man. Think you got enough now?
O nie, ale wydaliśmy hajsu na to. Yy. Dobra, z tłumikiem.
If the cops ask,
Chociaż też powinniśmy sobie Desert Eagle'a wy, wyćwiczyć, Uwa- tak uważam.
I didn't sell you this, right?
Na kałacha mi nie starczy, fuck! Kamizelka.
Perfect for killing, pure and simple.
Dobra. Yy, co jeszcze? Jakąś P M K. Szturmowe, akacz, no nie starczy mi. Jak będę w Las Venturas, to najwyżej tam yy, podejdę.
See you again soon.
Na razie mamy takie coś. Słabiutko. Dobra, jedziemy do Las Venturas i... Ała! No i będziemy się tam widzieli. Dobrze, idziemy zobaczyć, co my mamy tutaj za misję w naszym kochanym Las Venturas w kasynie Czterech Smoków. tysiąc trzysta hajsu. Jestem niczym najgorszy z najgorszych. Tyle wam powiem.
Mister Ramfali. Gentlemen, can I have your marks, please? Gentlemen? Or shall I say partners?
Oh, I drank to that.
Co, nie mamy żadnych misji? W tym momencie. To źle. To bardzo źle.
I was wondering if you'd
To poczekamy na telefon.
Mira bonita, huh? You like
Powinien nam... O, jest telefon. Od Rosie.
Need someone. Hello?
Carl, it's me, Ken. The Leone family has made their move.
Tak.
Salvatore's here. Now, he's taken over Caligula's. We're screwed. It's war for control of Venturas, man. War. War! There's word of some triad visitors, something that should keep them busy. I'm calling from the bathroom. I gotta go. I really gotta go.
Dobrze. W takim razie jedziemy do kasyna Caliguli. Buli buli.
Brawo. Brawo, C J. Już y, na wstępie rozwaliłeś auto. <laughs> To właśnie ty, Carl Johnson. Tak więc ciśniemy malina. Ej, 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 ej. Dobra. Teraz już widzę, że to akurat dupa, ale dobra, sobie dojdziemy na szybcioszka. Czy to jest ta misja? Czy to jest jedna z tych najgorszych misji w G T A? Tak, to jest właśnie chyba ta najgorsza misja. I ja nie mówię o Follow the Damn Train, C J. Ja mówię o czymś jeszcze gorszym. Uff. Ale będzie przerąbane. Musimy dolecieć ponoć do tego. Ale to się zaraz dowiecie, bo wiadomo, spoiler i w ogóle.
Top fucking buzz this. I'm peaking on the blood pressure alone.
Yeah, terrific.
Well, well, well. What do we got here?
Here's your sandwich.
Who's this pretty thing?
I don't usually do this kind of shit, you know.
<laughs> I like this girl. What's your name, kid?
Maria, and the service is not included.
Pay the woman, you fat fuck.
You heard the bird.
Come on. <laughs> Are you kidding me? See you later, guys.
And who's this asshole?
The name's Carl Johnson, sir. Before working with Mister Rosenberg here, I had the pleasure of doing business with your son, Joey, back in Liberty City.
You know my Joey? I like that. So, kid, what can I do for you?
Well, Ken will vouch for me. I'm a straight killer.
Oh, one man fucking army. Uh, uh, real dependable. Total fucking maniac, too.
You know the Forellis are sending over a crew to hit me. Their flight gets in soon. Traveling as a string <laughs> quartet. I was gonna send some of the boys over as a little welcoming committee. But, uh, maybe you can take care of it.
Thank you, sir. I guarantee you, you won't regret this.
Uh, maybe I should go along with him. That, that, that's comfortable here.
You stay where you are, Rosenberg.
I'm fine.
I don't want you getting yourself lost.
Udaj się na lotnisko. W takim razie udajemy się na lotnisko, moi drodzy. By wykonać jedną z najgłupszych misji w tej pieprzonej grze.
Tyle wam powiem. Przecież lotnisko jest tu gdzieś, nie? Tak. Dobra. Zaraz wbijemy na lotnisko, tak. Już jesteśmy nawet. Kradnij samolot z hangaru. Dobra, to jest ta misja, gdzie trzeba przelecieć nad samolotem, który nie może dolecieć do Las Venturas. Albo to jest ten drugi, albo to jest ta inna misja, nie wiem już dokładnie, która to jest misja, ale chyba to jest ta, o której mówiłem. Taki dupny samolocik, panie i panowie. Będę się z tą misją pierdzielił dwadzieścia godzin. Dobra. O nie, halo. Nie, C J. Wznoś się! Dobra. Osobiście też można ten, y, zrobić tak, że... Kurde, teraz nie pamiętam, jak to trzeba było zrobić. Ogólnie wiem, że ta misja jest cholernie trudna. Trzeba wzbić się ponad niebo, by w ogóle cokolwiek tutaj wyczaić. I trzeba trochę na bok tym, y, samolocikiem, kurde, wzlecieć. Mamy tak cisnąć i cisnąć. Mi się wydaje, że jeszcze wyżej mamy, ale nie jestem pewny. Mi się wydaje, że jeszcze. Ale to się zaraz po-, powinno okazać. O, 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 troszkę skręciliśmy za bardzo. Mi się wydaje, że to powinno być właśnie nad chmurami, ale nie jestem pewny, jak to było.
Tu powinna być taka pętelka. I w ogóle... O, jest, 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 jest! No nie! No nie! Było blisko, dobra. Gdzie jesteś, ty głupi samolocie? No nie, ej, ale było blisko. Fuck, teraz już nie dogonimy. Właśnie to jest głupota tej misji. Ten samolot ma kurde prędkość w, w cholerę. Ale kuźwa, ej, prawie się udało. Jestem pod wrażeniem. No teraz to już nie dogonimy ziomka. Nie uda nam się to. Zaraz doleci do Las Venturas i będzie... A, koniec misji. No już nawet widać miasto. Więc y, koniec misji, ale udało nam się. Samolot z zabójcami dotarł do Las Venturas. Dobrze, moi drodzy. Widzimy się za chwilę. Impra jest tu, ludzi dużo. Ty, ty, ry, ty, ty, ry, ty, ry, ty, ry, ty. Siły by iść, nie mam siły by grać, nie mam siły by żyć.
Hey, what's going on? Shit! How the fuck did he get in here? Who cares?
Normalnie wszedłem, idioci. Czemu to wygląda jak taka jakaś minigierka z, Wolf z Wolfensteina, kurde, trzy D? Tak mi się przynajmniej wydaje. Jakby to było to. Chociaż w Wolfensteina nie grałem.
I ain't going down without a fight.
Teraz nie można rozwalić tego. Te dni, które czas wziął, nie wrócą już. W największej burzy tej promień musi wyjść. O, mówi nam w stronę słońca i... Dobra, dobra, już. Koniec praw autorskich, moi drodzy. No coś czuję, że trochę daleko mamy. Trochę daleko. Dobra, zniszczmy już te loty.
Dobra, spoko, tylko... Pytanie jest takie. Jak się wysuwało podwozie? A, dobra. Co jest? Dobrze, że to nie jest żadna pieprzona szkoła latania, nie? Dobra. <laughs> Dobrze, że to nie jest szkoła latania, bo bym normalnie zgłupiał. Yeah, piętnaście tysięcy, moi drodzy! Udało się wreszcie. Nie wierzę w to. Ja w to nie wierzę. Chociaż mogłem też zrobić tak, żeby wypaść spadochronem, ale nie. Miało być wyląduj na lotnisku, bo pewno by było samolot został zniszczony.
Carl, you get that dossier?
Yeah, I got the files. What you want me to do with them?
We need to meet up someplace quiet and take care of things. There's a ghost town, Las Brujas in the Devil's Castle. You know it?
Yeah, I'll find it.
I know you will. I see you there, Carl.
Dzwonił do następny Penny. Więc w takim razie w kolejnym odcinku pojedziemy do naszego kochaniutkiego oficera Tempe, Tempenego, Tempego. I zobaczymy, cóż dla nas ma oficer Tenpenny do przygotowania. Tymczasem, dzięki za uwagę. Jeżeli ten odcinek wam się spodobał, nie zapomnijcie zostawić łapki w górę, zostawić suba, skomentować. Trzymajcie się, na razie. Pompa elo, cześć.